Cześć, to wasza Sofia LPS TV i chciałam wam powiedzieć, pokazać wam odcinek 9, więc miłego oglądania wam życzę. Sofia? Chodź tu do mnie. Co? Masz mi do powiedzenia, że jestem niepełnoletnia i nic nie zrobię? Poczekaj, moja damo, młoda damo. Mam dla ciebie zadanie. Zostaniesz sama w domu? No wiem, że nie masz ukończonych 18 lat, ale sama zostaniesz w domu. Po co w ogóle? Po to, że córeczko. W sprawie służbowej i chciałabym, żeby została sama. Zajmie mnie to 3 dni, tydzień. Nie wiem, kiedy będę jechała do domu. Co? Zostaniesz sama w domu? A kiedy wyjeżdżasz? Wyjeżdżam jutro. Nie, dzisiaj. Dzisiaj. Zaraz wyjeżdżam. Nie zaraz, tylko tak o której wyjeżdżasz? O której wyjeżdżam? Ja wyjeżdżam o 17. O 5 wyjeżdżam, więc nie będzie mnie. Wiem, mamo, i doceniam to, ale po co chcesz, żebym ja tak po prostu została sama w domu? Jak chcesz, no to możesz zaprosić Sarę. Zaproszę ją, napiszę jej esa, a teraz ja idę spakowywać się, więc nara.
Sofia, wracaj mi tu! Jezus Maria. Ktoś to może być. Idę. Dzień dobry. Dzień dobry, Saro. Jak chcesz, no to ja nie mam... Ja zawołam Sofię zaraz. Sofia! Proszę nie wołać, ja przyszłam do pani. Do mnie? A po co? Coś się stało? Nie, ale pani musi coś wiedzieć, że we wtorek, oczywiście w ten we wtorek, czyli w 2 dni, za 2 dni, za 2 dni jest impreza. I jest impreza. O której w ogóle jest ta impreza? A w ogóle od kiedy i do kiedy? Od której do której się mówi. A po drugie od 18 do 20. Okej, ale dlaczego moja córeczka nie powiedziała mi tej informacji? Ponieważ może pańska córeczka, czyli Sofia, mogła nie powiedzieć, bo się bała o pani reakcję. Ech, dobrze. No. A i jeszcze mamy jedną informację, którą już przekazałam Sofii. A więc tak. Ja wyjeżdżam dzisiaj o 5:00, a Sofia jeszcze nie ma ukończonych lat, bo ma dopiero 16.
No i dlatego chciałabym, żeby ona została przez te ileś dni czy tydzień, kiedy mnie nie będzie, bo ja idę w sprawie służbowej, więc muszę pojechać, bo praca na mnie liczy, co nie? Okej, ale czemu pani chciała, to pani liczy na mnie? Tak, a w ogóle ile masz lat? Bo moja córka 16. Ja mam 18. Ja jestem już pełnoletnia, więc mogę chodzić do szkoły, do sklepu, do domu Sofii i do wszystkich domów. Jestem pełnoletnia, więc no. Więc mogłabym się zaopiekować pańską córką. Naprawdę byś to zrobiła? Dziękuję bardzo serdecznie. Powiem Sofii, ale to dopiero zaraz, po kolacji. Dobrze, to ja co powiedziałam, to powiedziałam. No i teraz mogę iść do domu. Muszę iść do domu, bo zaraz moja mama będzie dzwonić do mnie i mówić, gdzie jesteś, kochanie. Więc ja już pójdę. Do widzenia i życzę miłego dnia i miłej podróży. Do widzenia. Do widzenia. Dziękuję i wzajemnie. Okej, więc idę wybrać jakieś rzeczy, bo chyba Sofia zapomniała wybrać swoje rzeczy. Jeszcze mam tyle czasu. A co to? Mój telefon dzwoni. O, okej. Adrian? Przecież on nie zna mojego numeru. Ja chyba mu nie podawałam. Ale cóż, odbiorę, co mnie szkodzi.
No hej Adrian, o co chodzi? Cześć Sofia, bo chciałam zapytać cię, czy ty w ogóle chcesz się dzisiaj ze mną spotkać? No dobra, mogę się spotkać. A ty mały problem. Jaki, Sofia? No o to chodzi, że moja mama wyjeżdża o 5, więc... A o której chciałbyś się spotkać? Mogę o której chcesz. A w ogóle gdzie chcesz mnie zobaczyć? A, na wyprawę. Na wyprawę samochodem. Okej, a o której? No, o której ci pasuje. Może być albo czwarta, albo trzecia. Dobra, to ja będę gotowa o trzeciej, bo teraz jest druga, więc... Okej, to ja zadzwonię jak już będę przy twoim bloku. Przy twoim domie. Dobrze, albo możesz... Dobrze, ale możesz do mnie zapukać, że jesteś, albo nie wiem. Możesz nawet zerknąć okienkiem. Okej, to ja będę się kończyć. Cześć! Będę pod twoim blokiem za godzinę. Pa! Pa, pa, Adrian! Dobra, to jedę do mamy. Szybko. Mama?
O co chodzi, skarbie? O to chodzi, że tak, że ja się mówiłam z Au! Nic się nie stało? Nie, nic. Au! Nic się nie stało? Nie, nic. Dobra. Chciałam powiedzieć ci, że Adrian przyjedzie. O której powiedział? Będzie tak przed trzecią, czwartą, no w takich godzinach. No a po co chcesz ze mną porozmawiać? Zgodzi się, proszę. Wiesz, że on mi się podoba. Okej, skarbie, więc ja już będę szła ja już będę szła się pakować, bo zajmie to mi wieczność, więc idę. Pa! Miłej randki. Aha, okej. To nie jest randka, tylko randka. Muszę się zastanowić. Za 5, trzecia. Ech. Co? Za 5 trzecia? Muszę się ubrać. Chociaż mogę pójść w tej sukience, ale muszę też się ubrać, bo wczoraj chodziłam cały dzień w tej sukience i muszę ją zmienić. Idę. Okej, jestem gotowa. Jezu, zaraz się spóźnię. Kurde. Co mam zrobić? A, idę. Już. Galopem! Dzięki za oglądnięcie 9. odcinka. W 10. odcinku zobaczycie No, w 10. odcinku zobaczycie, jak się powiedzie randka Sofii z Adrianem. A więc miłego oglądania i dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że wam się filmik spodoba. To narka, pa pa! A i jak wam się spodoba, to dajcie suba i łapkę w górę. No i przepraszam, że tak długo zajęło mnie, ale tak właśnie moje filmiki trwają. Okej, to ja już będę kończyć. Pa pa!